Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Perez, a to mój kanał Szafirowe Szkiełko. Tak jak zawsze przy Was przywitałem, ale na początku teraz chciałem Was serdecznie, ponieważ ja zapominam o tym, a wiem, że im więcej o tym mówię, tym Was więcej to robi, a mi troszeczkę zaczęło na tym bardziej zależeć. Otóż, moi drodzy, serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Tak, ja totalnie chyba od dwudziestu odcinków w ogóle o tym nie wspomniałem, także teraz na początku serdecznie Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Dobrze, moi drodzy, ten odcinek nie odbyłby się, gdyby nie uprzejmość sklepu od czasu do czasu, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam i dziękuję mu bardzo. Otóż muszę powiedzieć, że odkąd e, tak się dogadaliśmy z tym sklepem, ja mam taki spokój ducha, ja po prostu mogę sobie coś zaplanować, wiem co i jak, wiem na czym stoję, mogę pójść, mam zegarek, mam materiał i jest naprawdę fajnie. Trochę mnie to rozleniwia, ponieważ nie robię żadnych takich innych materiałów, tylko właśnie te recenzje i recenzje. No ale cóż, no będzie więcej czasu, będzie trochę więcej spokoju w robocie, to może zaplanuję coś takiego większego. Dobrze, póki co serdecznie dziękuję sklepowi od czasu do czasu. No i mamy zegarek Orisa. Powiem Wam, ja jestem wielkim fanem firmy Oris e, i kiedyś w ogóle, nie wiem czy kojarzycie tę linię Aquis. O Jezu, te zegarki, e, jak ja widziałem je w internecie, to po prostu mi szczena opadała i się śliniłem. No dosłownie śliniłem się na widok tych Aquisów. Ale te, które mi się podobały i tak z tyłu głowy ja wiedziałem, to jest czterdzieści pięć milimetrów, ta, dobra, dobra, na pewno jest mniejszy. No ale jak ja zobaczyłem je w rzeczywistości, to to jest naprawdę <laughs> bardzo duży zegarek. No i troszeczkę te Aquisy mi tak zeszły na bok. No jeszcze te ich niestandardowe uszy tak... Hmm, a jak ja będę chciał zmienić sobie ten pasek? No tak jakoś mi tak odeszło. No ale te właśnie sześćdziesiąt pięć Movember z tymi wąsami, tak, no mi on po prostu pasuje, no jest super. Dobra, może ja nie będę mówił, tylko wspomnę o tym Movembrze, nie? To jest połączenie słów właśnie e, mustache, wąsy po angielsku i November, czyli listopad. E, I połączenie tych dwóch słów właśnie tworzy Movember, czyli to jest taki, to jest fundacja Movember, która e, działa na rzecz mm, wzmagania męskiej świadomości o tym, że muszą się leczyć. Tak, bo mężczyźni to traktują lekarza trochę, no ja wiem, sam jestem mężczyzną, wiem jak ja traktuję lekarza, jak takie zło konieczne. No, to jest, ja jestem informatykiem i ja wiem jak ludzie myślą, bo ludzie do mnie przychodzą i mówią, Maciek, to nie działa. Ja mówię, no nie działa, no nie działa. A ja mówię, no ale wczoraj działało.
No, wczoraj działało, dzisiaj nie działa, tak rzeczy działają, nie? I tak samo jest z cojones, nie? Dzisiaj mogą działać, jutro mogą nie działać, no ale to lepiej pójść do wcześniej do lekarza, zobaczyć, czy jutro przypadkiem nie będą działać, nie? Dlatego listopad jest takim miesiącem, kiedy właśnie wszyscy mężczyźni zapuszczają sobie, no nie wszyscy, ale mężczyźni starają się zapuszczać wąsy i właśnie tym sygnalizować, że jest Movember, czyli staramy się wszystkim uświadomić, pójdź do lekarza, przebadaj cojones. No, ja nie tylko cojones, no oczywiście wszystko, no mężczyźni tak rzadko się badają, że to jak on w ogóle pójdzie do tego lekarza, to będzie super, nie? Także tak. Dobra, nie gadam, rozgadałem się, jest już piąta czy tam któraś minuta filmu. Zapraszam do materiału, a jeszcze sobie pogadam na koniec filmu. Teraz. No i mamy naszego Orisa sześćdziesiąt pięć, tak, Movember Edition. Dobrze, może zanim zaczniemy o zegarku, to o tym, z czym on powinien przyjść. Otóż mamy taki pasek, jest to pasek NATO z taką fajną metalową szlufką z wąsem. E, tak, wąs się będzie przewijał dosyć często w tym materiale. Razem z paskiem jeszcze dostajemy narzędzie do skracania e, bransolety albo do, jeśli tak wolicie, do ściągania pasków, w sensie do ściągania teleskopów. E, jest to narzędzie, no, ogólnie no, takie troszkę lepszej, lepszejszej jakości. E, jest to dosyć takie e, ciężkie, czuć, że to jest pełny metal, no ale końcóweczki, no, jak zwykle są dosyć takie kruche, no bo muszą być kruche, e, także pewnie pechowiec e, złamie i to. E, ale dostajemy całkiem przyjemne narzędzie. No i ostatni e, jest to właśnie kubek z wąsem, czyli Movember Foundation z logiem. Z drugiej strony mamy napis Oris Swiss Made Watches since tysiąc dziewięćset czwarty. E, tak, i jest to taki metalowy kubek e, pokryty emalią. E, tak by się wydawało, przynajmniej tutaj gdzieś była taka, e, tak to wyglądało. No dobrze, tak, jest to kubek pokryty emalią. Jak już mamy wszystkie e, dookoła bajery za nami, to przejdźmy do zegarka. I oto i on. E, jak widzicie, wyciągnąłem koronkę, żeby nam nie zasłaniało złotych napisów. E, po lewej stronie zobaczycie dane techniczne tego zegarka, a cenę podam na koniec. Zacznijmy właśnie od tego szkła. Jest to szkło szafirowe z podw-, z podwójnie kopułkowane tak jakby i to da się zauważyć. Widzicie, jaki się robi kąt. Jest nałożony antyrefleks od spodu. Tak. Widzicie, że to szkło odrobinę zniekształca. E, oczywiście da się zobaczyć godzinę pod takim kątem. Tu już się pojawi, pojawia ten taki, to załamanie.
ale zniekształca trochę indeksy. A teraz powiedzmy właśnie trochę o indeksach. Te indeksy są naprawdę bardzo ładne, to są nakładane indeksy i ogólnie cała kolorystyka tego zegarka jest zrobiona na taki vintage, czyli takie e, złote, złotawe wykończenie. Te e, wskazówki godzinowa, minutowa, wskazówka sekundnika, są one właśnie złote. Napis Oris oraz Automatic e, i Water Resistant również jest złote. Są złote również e, indeksy minutowe. No i e, te wszystkie, no poczekajcie, e, indeksy również mają złote ramki, także to naprawdę bardzo fajnie e, wygląda. To jest taki e, właśnie ten taki e, odniesienie do tych vintage'owych e, diverów. E, Też jest dosyć ciekawe to, że właśnie ten bezel jest bardzo cienki, w sensie wąski. Dobrze, ale jeszcze powiedzmy o dacie na godzinie szóstej, a nad, poniżej daty zauważycie taki malutki, malutki indeksik. Bardzo mi się to podoba, że nie olano już tego indeksu, tylko dano jeszcze taki malutki jeden indeksik. Postaram się Wam tu wrzucić teraz lumę tego zegarka. Mam nadzieję, że ona również Wam się podoba. Zauważcie, że luma znajduje się również w bezelu, w tym trójkącie na godzinie dwunastej. Tak. Indeksy są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Postaram się Wam teraz je... O, tak wyglądają właśnie indeksy. I to są naprawdę ładnie nałożone indeksy. Widać, że one mają swoją, e, swoją wysokość. Nie są po prostu grubo namalowane, tylko są ładnie nałożone. E, dobrze, jak już jesteśmy po lumie, po wskazówkach, po tarczy, to przejdźmy właśnie do bezela. Bezel ma sto dwadzieścia kliknięć, kręci się w jedną stronę, ładnie klika, pracuje bardzo fajnie. No i teraz tak, możliwe, że e, przez to, że on tak ładnie pracuje, to jest ten efekt, że gdzieś za bardzo coś poluzowano. Widzicie, bezel w ramach tego jednego kliknięcia, w ramach tego, no, bardzo pracuje. E, no, zauważycie na koniec, ile kosztuje ten zegarek. E, I tak troszkę się zastanowicie, czy w tej kwocie ten bezel powinien tak pracować. Ja dla jego usprawiedliwienia powiem, że ten zegarek e, sklep od czasu do czasu e, wypożyczył mi z wystawy, także też pasek jest troszeczkę już nadszarpnięty zębem czasu. Możliwe też, że tyle, przez tyle rąk się przewinął ten zegarek, że po prostu się poluzował ten bezel. Ale macie okazję zobaczyć właśnie, jak będzie wyglądał po dosyć takim wyczerpującym użytkowaniu ten zegarek, także to jest całkiem fajna sprawa.
E, dobrze, dalej mamy sygnowaną e, napisem Oris koronkę. E, koronka jest polerowana, jest bardzo wygodna w ogóle. E, w środku tego zegarka siedzi, e, no jest to orisowy e, napęd, w sensie orisowy mechanizm, e, jest to siedem trzy trzy, e, który bazuje na Selicie S W dwieście, e, tak, czyli można powiedzieć, że siedzi Selita, e, tak przerobiona troszeczkę przez firmę Oris. No i te mechanizmy zazwyczaj mają właśnie ten fajny czerwony wachnik, którego tutaj nie zobaczymy. E, tak, e, dobrze, dalej mamy kopertę. Koperta właśnie e, jest dosyć niewielka. Jak widzieliście wymiary tego zegarka, to na pewno zauważyliście, że ten zegarek jest nieduży, jak na właśnie e, divera i to jest fajne, bo to jest właśnie tak, e, nie dość, że kolorystycznie nawiązuje do tych starych diverów ten zegarek, to jeszcze właśnie wielkością również nawiązuje do niewielkich e, zegarków. No, wielkich, niewielkich w sumie, bo czterdzieści milimetrów, no to trochę jest. E, tak, uszy są od góry szczotkowane, z boku koperta jest polerowana. Nie są one strasznie mocno szczotkowane i nie jest to strasznie mocno polerowana koperta. Wszystko jest takie właśnie e, spokojne, można powiedzieć. E, tak, jak zauważyliście, od spodu jest napis Oris, jest to stare logo Orisa e, i jest tu napis właśnie, że Oris Movember Edition, a na dole tu są wąsy. E, tak, no i dookoła macie informacje, takie jak zwykle znajdują się na zegarkach. E, I co? No i można powiedzieć, że tyle. No. E, oprócz tego dodam, że tak, koronka jest zakręcana w ramach tych stu metrów wodoszczelności, dekiel również jest zakręcany. E, pasek jest naprawdę bardzo fajnej jakości, e, jest twardy, znaczy jest gruby. E, tutaj z boku ma takie e, czarne wykończenie. E, schodzi naprawdę do fajnej wielkości ta, e, ta klamerka. Nie zmierzyłem tego teraz, ale e, wielkość tej klamerki postaram się tutaj pokazać. E, I co? No i tak, na koniec pokażę Wam, jak ten zegarek wygląda na moim nadgarstku, a teraz plusy i minusy. Otóż wielkim plusem tego zegarka jest ten zegarek. E, wiem, to głupie, bardzo głupio to brzmi, ale ten zegarek naprawdę jest bardzo ładny. E, on wygląda powalająco, e, i wydaje mi się, że jakbym wszedł w garniturze nawet z tym zegarkiem na ręku, e, to nikt by nie zwrócił uwagi, że do, do garnituru diver, tylko każdy by powiedział, jaki ładny diver ten koleś ma, nie? E, tak, to był jeden z zegarków, który się zastanawiałem, jak miałem kupić, e, właśnie Czy Eterna, czy Oris. No Eterna wygrała i dalej wygrywa moim zdaniem, ponieważ tu w tym zegarku też jest parę minusów. Tak, bardzo fajna jest ta opcja z tym Movemberem. Jestem mężczyzną, to też poczuwam się trochę do zjednoczenia w ramach walki z obojętnością mężczyzn, z badaniami, które powinni robić. I co? No i ogólnie wygląd, wykończenie, no jest naprawdę bardzo ładny ten zegarek i nie można mu zarzucić, że jest inaczej. No, znaczy możecie, wasza wolna wola. Dobrze, a teraz minusy tego zegarka. Otóż dla mnie pierwszym minusem, i to dosyć sporym można powiedzieć, ja nie jestem osobą, która się czepia do takich rzeczy, ale tu jednakoż się przyczepię. Zobaczcie, jak pracuje właśnie ten bezel. Ten bezel to tak trochę można powiedzieć rysa na masce tego samochodu. Coś, gdzie no, no naprawdę to jest no taki no minusik, no minusik, spory minusik można powiedzieć. E, ja jeszcze jak zobaczycie cenę tego zegarka, to też tak się, mm, <laughs> no tak, no nie wiem, czy można byłoby oddać na gwarancję ten zegarek, że bezel ma luzy. E, drugim minusem tego zegarka to jest trochę to szkiełko moim zdaniem. E, mi się bardzo podoba ta tarcza, bardzo mi się podoba właśnie to takie vintage'owe podejście. Wiem, że takie szkiełka e, akrylowe na przykład były też w takich zegarkach i że tak to wyglądało, że to może to jest wierne odzwierciedlenie e, jakiegoś tam stylu vintage'owego, ale no, mi się tak ta tarcza podoba, że aż jestem zły na to szkło, że ono, je, że ono tą tarczę tak zniekształca. W pewnych momentach te indeksy nakładane, które są naprawdę przepiękne, są po prostu jajami. <laughs> No tak, no, no nie wiem, mi to jakoś tak średnio pasuje. No i trzeci minusik, ten to już jest taki troszkę, można powiedzieć, że się czepiam, a czemu by nie? E, otóż ten trzeci minusik to mi się wydaje, że tu mogłoby być coś innego. Tu mogłoby być, no już pal sześć, tam prze, przeszklony dekiel, nie? E, rozumiem. Chociaż powiem szczerze, że podobają mi się te czerwone wachniki Orisa i z chęcią bym zobaczył ten mechanizm, który tutaj pracuje, ale nawet niech to nie będzie ten, e, ten przeszklony dekiel. Niech to będą na przykład zamiast tego starego loga Orisa po prostu jakieś wyrzeźbione, e, grube wąsy, takie wąsiska na tym, cokolwiek. Teraz on mi się wydaje, że no, to, że tutaj są te wąsy na dole i ten Oris Movember Edition, to trochę za mało. Tak jakoś mi, no tak, tak trochę nie, nie ten. No i to byłoby na tyle. Jeszcze tylko Wam pokażę, jak ten zegarek wygląda na ręku, tylko zakręcę koronkę i ruszę. O, dobra.
I tak wygląda ten zegarek. No muszę Wam powiedzieć, że naprawdę on jest przepiękny. E, ten zegarek jest przepiękny i nawet te, te minusy e, jakoś tak no, idą gdzieś tam daleko w cień, jak ja go po prostu zakładam na nadgarstek. E, pod odpowiednim kątem ten antyrefleks, który się znajduje od wewnątrz tego szkła, powoduje, że ta tarcza no, z takiej czarnej przemienia się w taką lekko granatową i to ten granat wtedy tak współgra fajnie z tym złotym napisem. E, teraz patrzę się poza, poza aparatem na ten zegarek i naprawdę muszę powiedzieć, że on w rzeczywistości jest jeszcze ładniejszy. E, I bardzo mi się podobają te wąsy. Jak wiecie, ja też mam wąsy, co prawda z kozą poniżej, z brodą, ale no wąsy to jednak taki mój trochę atrybut. Także tak, no wygląda ten zegarek na ręku oszałamiająco. No i tak, i to był właśnie ten Orisik. Nie wiem, czy on Wam pasuje, czy on Wam nie pasuje. Ja ogólnie, ja uwielbiam Orisy, jak już powiedziałem na początku tego filmu. I ten Oris jest w ogóle też niesamowity. Ja na początku tak sobie myślałem, kurczę, ale on malutki. No bo on malutki. Te wymiary. No, no malutki jest. Ale jak ja go założyłem na rękę, to się okazuje, że ten zegarek jest po prostu akurat. Ja mam dziewiętnaście i pół centymetra w obwodzie i muszę powiedzieć, leży po prostu jak miód. Co prawda nie postrzegam go, w, jak, jak mam go na nadgarstku, nie postrzegam, nie postrzegam go jako divera. On tak po prostu ładnie wygląda, że on wygląda jak taki ładny, elegancki zegarek. Trochę diver. No, mniejsza z tym. Moi drodzy, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. No, szkoda tylko, że ten bezel mu tak się trochę rusza. No, a właśnie, miałem powiedzieć, ile on kosztuje. osiem trzysta. Mhm, osiem trzysta i bezel mu lata. No, to tak trochę nie fajnie. Tak, e, no i cóż, dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas. Nie chcę nikogo urazić, bo wiem, że bardzo sobie e, ostatnio tak za punkt honoru niektórzy wzięli, że no ten dashboard to takie być albo nie być, ale pamiętajcie, to jest po prostu słowo, które mi się podoba. To nie jest tak, że ja jestem myśliwym i pozdrawiam moich myśliwych, którzy polują na e, biedne zwierzęta, nie? Po prostu to jest pozdrowienie i mi się ono podoba i ono zostaje. I pięćdziesiąt poszło subów. Mam nadzieję, że nie. Dobrze, moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas. Serdecznie Was zapraszam do dołączenia do grupy na Facebooku Czasoholicy. E, pozdrawiam również i zapraszam do sklepu od czasu do czasu. No i zapraszam do portalu Zegarki i Pasja. Tak, chyba wszystkich już pozdrowiłem, zaprosiłem, podziękowałem. Także Wam również dziękuję serdecznie. Bądźcie pozdrowieni. Dashbur.